Witam, witam moi mili. Dzisiaj Moving Simulator Demo. Dajemy grać. Poziom trudności, a zacznijmy łatwy poziom na razie. Zobaczymy, co to jest za gra. Dzisiaj chwileczkę, króciutki będzie odcineczek. Zrobimy z demówki seryjkę. Raz z jednej, raz z drugiej. Kurde, strasznie mnie dzisiaj komary pogryzły. Strasznie mnie komary dzisiaj pożarły. U was też komary są? Po tych deszczach strasznie dużo ich wyszło. No włączaj się, włączaj. Bo komp już powoli nie wydala. Nowe gry go kończą. Albo się tak długo wczytuje. O kurde, ale się przycięło. No i idzie, tylko się przycina. Zmienimy może ustawienia. Widocznie... Aha, dałem wszystko na ultra. Dajmy na razie na średnie. No nie gadajcie, że się zawiesiło. O ludzie. No nie, zadziałało. Dobra, na średnich idzie. To jedziemy. Ale była lekka zwiecha. <laughs> Dobre. Kup. No, wskaźniki nawigacji. Dobra, wiem. No, lecimy do biura. Pizzowa, no to oglądniemy pierwsze może tutaj ten. Tu jakiś garażyk. Kibelek. Umywalka. Pędzelki jakieś. A normalnie. Dobra, dajemy. Ta podpowiedź powinna zniknąć. Dobra, czyli co? Sklep. Kupujemy to, kupujemy to, kupujemy to. Pojazdy. Dodaj do koszyka sprzęt. Pasy transportowe. I koszyk 350, 315 dolarów. Dobrze, mamy 5000. Pięknie kupione. No to jedziemy, lecimy. O, pięknie, tu jest kupywane. A, fajnie. Ej, no się naciska. Dobry symulator. Dobra, lecimy, lecimy do biura, lecimy do biura.
Poczta. Potrzebna pomoc przy przeprowadzce pilne. Szukam pomocy przy przeprowadzce jak najszybciej. Mieszkam na przedmieściach, a internetu tutaj jest po prostu nie do użytku. Ja utrzymuję się ze streamerów z gier. O, streamera! Nie mogę sobie już pozwolić na ciągłe rozłączanie. Czas się spakować, przenieść tam, gdzie jest sprawne łączenie światłowodowe. Daj znać, kiedy możesz być. Szybciej, tym lepiej. Ostatni stream przeprowadzał w środku walki z bossem. Słabo, no ładnie. Dobra, jedziemy. Gdzie mi tu pisze? A, żeby tam 23 metry. To jedziemy. Siadamy. Jak się pojazdem jedzie? A, czyli mam wyjechać tam i jechać tam. No to jedziemy. Cześć, ziutki, jedziemy. Ogień. Hamuję. Ło, jak to hamuje. Gdzie bez ludzi mieszkasz, jak tu mieszkasz? Dobra, zaparkujmy. Ale szybko zamknąłem tą ciężarówkę. O, to pani jest tutaj. Hej, cieszę się, że jesteś. Mam już dość tego miejsca, wyprowadzam się, bo ja tutaj to koszmar. No dobra, pracuję online, głównie przy grach transmituję na żywo, a potem wrócimy, po prostu pękłam. Więc oto czego potrzebuję. Spakuj wszystkie ubrania z szafy, sypialni oraz wszystkie książki, pamiątki tej drugiej. Proszę, uważaj na mój sprzęt do grania i streamowania, to moje źródło utrzymania. Jeśli chodzi o meble, wybieramy tylko sofę, szafę z salonu, mój fotel gaming, biurko, małą szafkę, biurko i wszystko. No tak. Nie próbuj upuścić komputera, naprawdę nie chcę skończyć streamując z telefonu. Mhm. Dobra. Spakuj przedmioty. No to chodźmy tu pierwsze tu. Tu jest łazienka, to do łazienki nie idziemy. O. Aby pakować przedmioty podczas przeprowadzki, możesz użyć menu radialnego, aby szybko wybrać pudełko. Sami sobie tam doczytajcie. Dobra. Bierzemy to do pakowania kursorem i wkładamy pudełka, otrzymaj. Packing. Aha, to czyli do tego pudełka. Dobra, czyli nie wiem, to spróbujemy spakować do tego. XXL. No to dobra, nie da się. A, czyli to złapać.
A co ja mam wziąć w sumie? A, czyli spakować, dobra. Pudełko XXL. Gdzie te pudło dałem? Zbyt mały pojemnik? No to co to? Dałem XXL, to damy kilogramowe. Kurde mol. Chodźmy tu. Ja cię kręcę, ale to działa. Mhm. Czyli tu mamy pudełeczkowe i pakujemy. Jeszcze jedno małe. Dobra, to jest wszystko. Ej, cio, ale mnie to wszystko przycina. Nie idzie wyjść stąd. F dźwigaj. Dobra, to tu niech będzie. Tu jest jej najważniejszy punkt. Dobra, pierwsze bierzemy to. Ale jajca.
Dawaj tu. To są tylko książki. Można biegać? Można biegać. Dobra. I teraz co by wziąć? Tu trzeba wejść. Tu jest szafa. Uuu. Trzeba pakowanie. Kilogramy. Na pudełko potrzebuję. Jak te pudełko wyciągnąć? Różne szafa. Pudełko. O, dobra. Czyli poduszki my spakowali. Dobra, niesiemy to. Aha, to trzeba przeczytać. Takie buty. A ja się zastanawiałem, co tu zrobić. Dobra, jeszcze teraz te najważniejsze rzeczy.
Dobra. Gdzie to mam te pudło? A to jak stąd spakować? Pyk. No właśnie, to krzesła nie złapiemy do niczego. Sprawdźmy, czy do dużego pudła wejdzie to. Dobra, to tyle to ja wiem.
No nie gadajcie, że to też mam wziąć. Jezusie. Gdzie to dać? Tu? Siedzisz tam. Coś jeszcze? No nie pierdzielcie, że to ja mam tu jeszcze zmieścić.
Wlazło? Wlazło. Kurwa. Ale jajo. Dobra, jakoś żeśmy to spakowali, teraz jedziemy. Powoli, a do celu. Daleko? Pasy zdemontujmy. No nieźle. I co? Mam do tego domu wejść? Nie wiem, ale tu zostawimy na razie. I gdzie to niby mam wsadzić?
Te nie narysowali gdzie. Dobra, tu zakończę ten odcinek, no. Ogólnie gra się podoba, no. Troszkę ciężko zrozumieć co i jak, a jakieś otoczenie jest słabej jakości, no ale możecie zagrać, spróbować też, bo ja potem drugi odcinek, kiedy, no, trzymajcie się. Do zobaczyska.